Z Ewangelii Świętego Łukasza. Gdy rodzice przynieśli dzieciątko Jezus do świątyni, była tam również prorokini Anna, córka Fanuela z pokolenia Asera, bardzo podeszła w latach. Od swego panieństwa siedem lat żyła z mężem i pozostała wdową. Liczyła już sobie osiemdziesiąt cztery lata. Nie rozstawała się ze świątynią, służąc Bogu w postach i modlitwach dniem i nocą. Przyszedłszy w tej właśnie chwili, sławiła Boga i mówiła o nim wszystkim, którzy oczekiwali wyzwolenia Jeruzalem. A gdy wypełnili wszystko według prawa pańskiego, wrócili do Galilei, do swego miasta Nazaretu. Dziecię zaś rosło i nabierało mocy, napełniając się mądrością, a łaska Boża spoczywała na nim. Liturgia dzisiaj daje nam końcówkę tego spotkania, wydarzenia, jakim było przyniesienie Pana Jezusa do świątyni po raz pierwszy. Chrystus jako człowiek, Syn Boży, zostaje przyniesiony do świątyni, do domu swego Ojca, jak to potem sam powiedział. I wczoraj słyszeliśmy o spotkaniu z Symeonem, dzisiaj natomiast z Anną. Kim ona była? Prorokini Anna, córka Fanuela z pokolenia Asera, podeszła w latach i tak dalej. Była, yy, była z tego kraju, z którego pochodził Jezus. Była jego krajanką, ponieważ pokolenie Asera to właśnie jest pokolenie, które, które żyje w północnej Galilei. I to jest to miejsce, o którym było powiedziane, że nie ma proroka z Galilei. To faryzeusze powiedzą wprost o Chrystusie. Mówią do Nikodema, zbadaj, że nie ma żadnego, żaden prorok nie pochodzi z Galilei. To Galilea to jest, to jest kraj pogan, to są wręcz obcy religijnie, tam nie ma nic dobrego. A się okazuje, że jest prorok i to w momencie, kiedy tych proroków wydaje się, że nie ma, że według tego, co wiemy, że czterysta lat Nie było teraz tych proroków przed Janem Chrzcicielem, że Jan miał być tym pierwszym, a się okazuje, że jest już ta prorokini Anna. Prorokini Anna, prorokini, która nazywa się Łaska. I ona ma tą łaskę, pomimo że życie ma bardzo trudne, to jak gdyby <clears throat> ona swoim świadectwem mówi o tym, że być przy Bogu to jest szczęście, bo ona jest z pokolenia Asera, a znaczy Asher, znaczy tyle, co być błogosławionym. Asher, Haish, błogosławiony człowiek. Tak się zaczyna pierwszy psalm. To jest ten Asher, więc Anna jest córką proroka, córką z pokolenia Asera, a więc jest człowiekiem paradoksalnie szczęśliwym. Pomimo że wcale takiego łatwego życia nie było, nie miała, że zaledwie siedem lat była z mężem i te <clears throat> kilkadziesiąt lat jest już wdową. Żyje w świątyni, żyje postem, modlitwą, mając osiemdziesiąt cztery lata. Dalej żyje dniem i nocą, poszcząc i modląc się. Niesamowita kobieta. Kobieta, która jest mimo wszystko szczęśliwa. Jest też córką Fanuela. <clears throat> Fanuel znaczy tyle, co oblicze. Panim to jest oblicze, córka Fanuela, córka oblicza, tego oblicza, <clears throat> którym jest człowiek, generalnie człowiek, każdy z nas. Pan Bóg, stwarzając świat, stwarzał tą, tą rzeczywistość i Bóg miał przed sobą to oblicze ziemi, to co mamy tam tłumaczone, że jest powierzchnia ziemi, która się ukazała przed Panem Bogiem i tak dalej. To jest dosłownie, oczywiście tak my to rozumiemy, ale dosłownie jest powiedziane, że to jest to oblicze ziemi. I potem tym obliczem też stanie się człowiek. To jest to oblicze na wzór oblicza Bożego, stworzone na obraz i podobieństwo Pana Boga. <clears throat> I człowiek ciągle szukał po grzechu, ponieważ on stracił to, to oblicze Pana Boga ze swojego widnokręgu. Nie widział już tego Pana Boga, wręcz to była jego wina, bo uciekał od tego oblicza, chronił się gdzieś tam po krzakach, żeby tylko się Panu Bogu przed oczy nie pchać. Że Pan Bóg jest tym, który szuka tego oblicza człowieka. I tutaj Pan Bóg w Chrystusie, który się ujawnia, tutaj objawia, Chrystusie, o którym ojcowie Kościoła ciągle mówią, że to jest to oblicze Boga. Wszędzie tam, gdzie mamy w psalmach, gdziekolwiek <clears throat> w Piśmie Świętym mówi, mówi, mówiono o tym obliczu, szukam Panie Twojego oblicza, okaż mi swoją twarz.
To jest to wołanie człowieka, prośba o to, żeby Bóg się objawił, żeby mu się pokazał. I Bóg zrobił to, posyłając swojego Syna Jezusa Chrystusa. On jest twarzą Ojca. Kto mnie widzi, widzi i Ojca, mówi Chrystus do Filipa. To jest właśnie to e, oblicze człowieka. Anna jest tym obliczem człowieka, e, który jest człowiekiem w łasce uświęcającym, który jest człowiekiem mimo wszystko, mimo trudności, krzyży życia, jest człowiekiem szczęśliwym, jest tym człowiekiem, który może spotkać Boga twarzą w twarz. Tak spotyka w tym momencie w świątyni Anna Chrystusa, twarz, oblicze Pana Boga. Ona jest tą, która przeżyła wiele. Przeżyła zarówno swoje dziewictwo, bo jest dziewicą przez w swojej młodości, potem jest małżonką, a na końcu jest wdową. Jak gdyby wszystkie te trzy stany człowieka są tutaj dotknięte, czyli, czyli zarówno dziewictwo, bycie, bycie samym, jak i bycie, bycie w małżeństwie, w rodzinie i potem owdowienie. Jak gdyby ta Anna uosabia to, że każdy stan jest dobry, każdy stan jest chciany przez Pana Boga. W każdym stanie można Pana Boga spotkać. Jak gdyby te trzy stany są równe. To nie teraz jest lepszy, gorszy. Jeśli jest spełniona wola Boża, tak jak jest to w przypadku Anny, to to uszczęśliwia człowieka. Nie, że on się chce być w innym stanie, nie, że się frustruje, bo teraz jest w stanu wolnego i zazdrości wszystkim tym, którzy w małżeństwie jest, w, w związku małżeńskim i myśli, że lepiej byłoby się z tego wymiksować, lepiej już by było być samemu. Łącznie z tym, że przecież nie takie to znowu odosobniony wypadek, że żona sama przyczynia się do tego, że stała się wdową, ponieważ pozbyła się swojego męża. I to się zdarza. Kiedy? Kiedy jest grzech, kiedy nie ma tego otwarcia się na, na, na Pana Boga. I o tym też mówi pierwsze czytanie. Święty Jan w swoim liście, który mówi, że są te trzy rzeczy, które są ze świata, które są od demona, czyli <clears throat> pożądliwość ciała, pożądliwość oczu i pycha tego życia. To jest to coś, co człowieka od Pana Boga oddziela, zabierając mu łaskę i czyniąc go nieszczęśliwym. Jesteś szczęśliwym, kiedy masz łaskę. Nie masz łaski, jesteś człowiekiem nieszczęśliwym. Nie ma innego wyjścia. Możemy się łudzić, że, że tak jest, że będziemy szczęśliwi poza Panem Bogiem, nie żyjąc w łasce uświęcającej, ale to jest to, to szczęście Takie, powiedziałbym, nietrwałe, żadne nieszczęście, które, o którym jeszcze nie wiemy, że to nie jest nieszczęście. Jest ułuda szczęścia, ułuda pełni, którą, którą posiadamy. To nam diabeł chce zabrać i w ten sposób nas kusi i w ten sposób nas okłamuje. Tak jest od samego początku, bo przez te trzy rzeczy wszedł Adam i Ewa. Weszli w, w tą pokusę ciała, ponieważ zgrzeszyli, ponieważ spożyli ten, ten owoc, to jest ta pokusa ciała, pokusa sytości, pokusa obżarstwa, pokusy też seksualne, które wchodzą. To jest ta pokusa ciała, pokusa oczu, że patrzę na coś i ma, mam w sobie to podciśnienie, mam zazdrość, mam chęć posiadania, która we mnie się rodzi, <clears throat> cała ta chciwość, która gdzieś jest w sercu i to zgrzeszył też w ten sposób Adam, ponieważ oni też zobaczyli, na to im demon zwrócił uwagę, że te owoce są piękne, że są smaczne, że nadają się do zdobycia wiedzy i potem spożywają i co jest powiedziane, że otwarły im się oczy i zobaczyli, że są nadzy. Nie, że, że tak jest, jak im diabeł powiedział, tylko że zobaczyli, że, że zostali odarci z łaski uświęcającej, odarci z bliskości Pana Boga. I w końcu trzecia rzeczywistość, pycha tego życia, gdzie diabeł też mówi, będziecie jak Bóg, będziecie Bogiem, wy będziecie decydować o wszystkim. I znowu to jest kłamstwo, które spadło na człowieka. I to kłamstwo, które przychodzi Chrystus, żeby to kłamstwo demona teraz pokazać, żeby to kłamstwo przezwyciężyć, żeby uczynić człowieka mocnym w Panu Bogu. I to się właśnie dzieje. Anna jest prorokinią, bo ona zapowiada już coś, co dopiero będzie. Ona już w tym Chrystusie, w tym momencie widzi tego, który przychodzi, żeby pomóc człowiekowi. Ona też widzi w Chrystusie tego, który ją uczynił szczęśliwym, którą, który już właśnie w sposób proroczy, jeszcze tego Chrystusa nie było, a Bóg już ją uzdolnił do tego, przewidując to przyjście, czy, czy otwiera, żyjąc już w tym otwarciu się na Chrystusa, to już ją uczyniło szczęśliwą. A co dopiero ci, którzy będą jeszcze bardziej szczęśliwi, będą żyć już patrząc na Chrystusa, mogąc Go kontemplować, mogąc Go słuchać i jak bardzo jesteśmy my też szczęśliwi, że żyjemy po Chrystusie, czyli możemy oczekiwać tego Jego objawienia się. To już ostatnia myśl.
Ojców Kościoła, którzy, <clears throat> którzy mówią, że nie bez powodu jest powiedziane tutaj, że Anna ży-, ma, liczyła sobie osiemdziesiąt cztery lata, bo ojcowie też myślą po wschodniemu osiemdziesiąt cztery. Jest częste takie tłumaczenie, które się pojawia u nich od Bedy Czcigodnego, mianowicie, że osiemdziesiąt cztery to jest dwanaście razy siedem. siedem to jest ta liczba pełni, tak jak jest pełny, pełny tydzień, liczba szczęśliwa, pełni bycia z Panem Bogiem. I dwanaście to jest liczba apostołów, czyli liczba e, przepowiadania e, kerygmatu, przepowiadania dobrej nowiny. I teraz kim jest ta Anna? Obrazowo jest tą, która żyła te, te siedem lat w małżeństwie i stała się wdową. I teraz oczekuje, jest w stanu wdowiego, tak jak Kościół jest teraz jako wdowa, w tym dobrym znaczeniu, że miał to ten czas pełni, czyli życia z Chrystusem, kiedy Chrystus był na ziemi, który stał się człowiekiem, który był pomiędzy nami i to jest ten czas, czas zjednoczenia się, dostępności, który, który Chrystus był na ziemi, te trzydzieści trzy lata, które przeżył, a teraz Kościół jest niejako we wdowieństwie, stracił tego Chrystusa pozornie, bo Chrystus jest nadal obecny, ale to ostateczne spotkanie z Chrystusem dopiero będzie. Tak jak Anna czeka na, na niebo, czeka na zjednoczenie się ostateczne z Panem Bogiem, <clears throat> tak samo i Kościół dzisiaj jest w tym stanie jak gdyby wdowieństwa, w tym stanie oczekiwania, jest już małżonką, bo jest poślubiona Chrystusowi, a jednocześnie jest wdową oczekującą na przyjście Chrystusa. I dlatego Anna jest tą, która jak Symeon, powodowana Duchem Świętym, wychodzi, żeby spotkać się z Chrystusem, spotyka Go, jest tą kobietą jeszcze bardziej szczęśliwą przy tym spotkaniu i to jest też to, do czego Chrystus wzywa dzisiaj nas, żebyśmy również wyszli z tych naszych gdzieś tam może i krzaków, jeśli jesteśmy w braku łaski, żebyśmy weszli teraz poprzez spowiedź świętą, żal za grzechy w, w stan łaski, żebyśmy byli twarzą w twarz przed Chrystusem i z Chrystusem najbardziej możemy to doświadczyć tego w Eucharystii, kiedy patrzymy na Chrystusa, pokazywanego nam oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. To jest to vis-a-vis, to jest ta kontemplacja, którą mamy we mszy świętej. Ona jest przedłużona też na adorację Najświętszego Sakramentu, kiedy mogę właśnie twarzą w twarz stać przed Chrystusem Eucharystycznym.
I e, <clears throat> e, to jest to oblicze, które mogę też kontemplować w każdej mojej modlitwie. Jeśli tak jest, jestem Anną, jestem człowiekiem łaski, jestem człowiekiem szczęśliwym. Niech Cię błogosławi i strzeże Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.